Na wymarzoną majówkę nad morzem zaprasza Apart Hotel Residence Jastrzębia Góra. w w w kropka residence kropka p l.
Jesteśmy w Parku Śląskim. Dzisiaj świętujemy Dni Otwarte Funduszy Europejskich. To już cykliczna impreza organizowana pod egidą Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju. Natomiast wyjątkowo w tym roku świętujemy piętnastolecie naszego przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Także jakby dwie imprezy. Dzisiaj mamy tutaj wspaniałych naszych beneficjentów, których stoiska są rozstawione za nami. Serdecznie zapraszamy do ich odwiedzenia, między innymi Muzeum Powstań Śląskich, między innymi Fajna Spółdzielnia Socjalna czy Uniwersytet Śląski. A oprócz tego, jak to na pikniku bywa, coś dla duszy, coś dla ciała, także mnóstwo atrakcji i to wielopokoleniowych. Od najmłodszych zapraszamy po naszych seniorów. Dla każdego jest coś specjalnie przygotowane, czy to zajęcia z, z robotyki, czy minigolf, również informacje na temat, jak się zdrowo odżywiać.
To już tutaj minigolf opanowany. Myślę, że z food trucku skorzystamy, ze sceny, będziemy słuchać muzyki, prelekcji, z wszystkiego, co się da.
Zaproponowano mi zjedzenie piasku e, i stwierdziłem, że do odważnych świat należy. Okazało się, że piasek nie był piaskiem, tylko słonecznikiem zmielonym z olejem. Na razie obejrzałem sobie stoisko dotyczące ludzkich zmysłów. Tam panie pokazywały, jak e, działa światło, jak widzimy kolory, tego typu rzeczy. E, tutaj w kuchni molekularnej e, uczyliśmy się robić lody z suchego lodu i jakieś takie napoje. Czy wiadomo, są to rzeczy, których częściowo uczymy się w szkole, no więc jest to dla dzieciaków jakaś frajda i też uczą się nowych rzeczy.